Witam bardzo serdecznie raz jeszcze. Nazywam się Klaudia Jachna, zapraszam na kolejne dekorady. Wspomniałam, że raz jeszcze, dlatego że widzieliście Państwo, zrobiłam takie przyspieszenie troszeczkę, takie kilka wycinków tego, jak już dzisiaj podchodziłam do tego odcinka, czyli próbowałam coś nagrać w obecności kokosa. Yy, ale zasnął mi tutaj na ramieniu, trochę to spowodowało taką dekoncentrację, więc dlatego pozwoliłam sobie, chcę wam, chciałam go Wam przede wszystkim pokazać, dlatego że pod tym filmem pokazały się różne głosy, się pokazują w komentarzach, że zapytania, że mało kokoska jest na tych filmach i że yy, i zapytania, co u niego, co z nim. Więc kokos jest cały czas tutaj ze mną, w zasadzie to dosłownie cały czas. Yy, Jest tutaj ze mną, moi drodzy, ma się dobrze i mam nadzieję, że pozwoli mi dzisiaj troszkę popracować. Mili Państwo, no przechodząc do rzeczy, do tematu dzisiejszej, dzisiejszego filmu. Ostatnio podczas filmiku poprosiłam Państwa, w zasadzie to poinformowałam, także na społeczności zrobię taką ankietę, gdzie poprosiłam, żebyście się opowiedzieli za tym, czy w dzisiejszym odcinku <laughs> powinnam zaprezentować kilka stroików takich jesiennych, je omówić, czy ewentualnie wykonać, dlatego że w moim wydaniu jest to a wykonalne, żeby omówić jeszcze kilka stroików, a miało być to troszeczkę więcej niż dwa lub trzy. Więc Państwo w zasadzie opowiedzieliście się już nie czekając na ankietę w komentarzach pod ostatnim filmem, za co bardzo serdecznie Wam oczywiście dziękuję. Natomiast no, w zasadzie to muszę powiedzieć, że większość osób, które o tym napisały, napisały o tym, żebym po prostu jednocześnie zrobiła to i to. No, jest to ciężka sprawa, no już miały miejsce takie na tym kanale takie anomalie, bym tak powiedziała, takie YouTube'owe, czyli filmy, <laughs> które trwały około godziny, ale no to już nie te czasy. Teraz te filmiki zdecydowanie Państwo oczekujecie krótszych, konkretniejszych, merytorycznych. Ja staram się sukcesywnie do tego przystosowywać, <laughs> ale jakoś mi to nie idzie. Tak czy inaczej, postanowiłam, że dzisiaj wykonam razem z Państwem, mam nadzieję, w Waszej obecności dekorację. Natomiast w przyszłym tygodniu myślę jakiś film właśnie, gdzie jeszcze omówię kilka propozycji takich jesiennych, z których być może skorzystacie akurat z jakiejś inspiracji. Mili Państwo, otóż mam nadzieję, że nie będziecie zawiedzeni, ale dzisiaj dekoracja sztuczna. Mimo tego, że jest stroik jesienny, ale dekoracja sztuczna, dlatego że a takim atrybutem takich stroików jesiennych też, w tym zwłaszcza już okresie, to jest, mówię zwłaszcza już, w zasadzie to jesień się jeszcze tak de facto nie zaczęła, no ale już mamy taki okres, gdzie tak odczuwamy to troszeczkę i to przede wszystkim widzimy już. Ale mili Państwo, teraz na czasie zdecydowanie są dynie w tym okresie.
Więc yy, ja, jeżeli chodzi o dynię, mam bardzo miłe doświadczenia, jeżeli chodzi o robienie dekoracji z użyciem dyni naturalnych, jako po prostu warzywa, takiego wyhodowanego na rabacie. Mam bardzo miłe doświadczenia, ale nie mam miłych doświadczeń, jeżeli chodzi o przechowywanie ich. I teraz, o ile chcemy sobie na przykład wykonać powiedzmy jakiś tam bukiet w dyni lub taką dekorację na krótki czas z użyciem dyni, to jak najbardziej. To, to tak jak z, z każdą inną jakby naturalną rzeczą, rośliną, kwiatkiem, dodatkiem zielonym i tak dalej. Natomiast jeżeli ktoś na przykład ma życzenie sobie gdzieś tam powiedzmy zrobić taką dekorację, taką powiedzmy, powiedziałabym bardziej, mm, no nie, no nie można powiedzieć, że spektakularną czy okazałą, bo to można wykonać zarówno ze sztucznych, jak i z żywych, może bardziej trwałą, o tak, dekorację, no to tutaj zdecydowanie musimy się posiłkować sztucznymi elementami, no i tutaj jakby no nie, no nie jesteśmy w stanie tego akurat jakby przeskoczyć, więc dzisiaj ja przychodzę do Was z taką trochę taką skruchę, okazując jednak sto procent z rzeczami sztucznymi, ale mam nadzieję, że efekt, jakim, jaki na końcu wyjdzie mi tutaj przy ich użyciu właśnie, że efekt taki wizualny będzie zadowalający zarówno nie tylko dla mnie, ale przede wszystkim dla Państwa. Natomiast z dekoracją z naturalnych elementów i z dekoracją, moi drodzy, właśnie z użyciem takiej, takiego warzywa naturalnego też na pewno pokażę się w przyszłym tygodniu z takim filmikiem, ponieważ no zdecydowanie co roku z takimi rzeczami jestem. Z wrzosami, z dyniami, więc i w tym roku tego nie zabraknie. Dzisiaj jednak bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. Przychodzę niestety również z bardzo nudną kolorystyką, taką moją kolorystyką, czyli już tak jak zauważyliście, dynia w kolorze białym, tutaj wokół mnie mnóstwo dodatków zielonych, trochę dodatków brązowych. Będę starała się wykonać dekorację taką jak najbardziej stylizowaną na naturalną, a oczywiście jaki będzie efekt finalny zobaczymy na końcu. Mam nadzieję, że przebrniecie ze mną przez ten, jakby ten czas wykonywania, przez ten proces wykonywania dekoracji. No i na końcu oczywiście tradycyjnie kilka słów ode mnie, a później będę czekała na Wasze komentarze. Zapraszam Was raz jeszcze bardzo serdecznie do mojego stołu.
A ja chciałabym powiedzieć kilka słów, jak będę go dokończała, dlatego pozwolę sobie zaprezentować go tam, Wam na razie w ten sposób i w międzyczasie po prostu już będę go omawiała. Natomiast tutaj jakby kilka uwag w międzyczasie. Mili Państwo, tak jak widzicie, stroik po prostu zrobiłam taki podłużny i no takie było moje zamierzenie, żeby po prostu był taki podłużny, natomiast no później trochę pożałowałam, powiem szczerze, dlatego że akurat materiały, które tutaj wykorzystałam, yy, no zdecydowanie łatwiej, łatwiej by się po prostu je poprowadziło, że tak powiem, do dekoracji okrągłej. Dlatego, że tutaj wyciągnięcie to właśnie z tych dwóch stron, ono też musi być ciekawe, nie może być nudne. Natomiast no u mnie niestety się zrobiło nudno, ponieważ tak jak widzieliście i widzicie, wykorzystałam liście klonu, oczywiście sztuczne, liście klonu w kolorze zielonym, yy, to jest taka ciemniejsza zieleń, delikatnie melanżowana, plus jeszcze dołożyłam kilka gałązek, później wmontowałam pomiędzy te liście Klonu takiego już takiego jesiennego, czyli brąz, w kolorze takim właśnie brązowym, melanżowanym delikatnie z takim pomarańczem z żółcią, takie po prostu ciepłe odcienie brązu. No i co się y, zadziało? Właściwie <laughs> nic się nie zadziało, oprócz tego, że po prostu, yy, że po prostu tak, yy, kolor brązowy pojawić się tutaj yy, powinien był. Także to była ta dobra droga, gdzie sobie tam myślałam właśnie i przygotowałam brązowy, z tym, że ja go przygotowałam w takich elementach, jak na przykład takie kwiatuszki lub gipsówka. O, proszę bardzo, przepraszam, to się wszystko ciągnie. Yy, natomiast no tutaj absolutnie nijak mi się nie wpasowywały te elementy właśnie takie brązowe, yy, te, które miałam przygotowane. Zaczęłam krążyć po yy, tym moim pomieszczeniu, które jest zawalone kartonami z elementami dekoracyjnymi i właśnie yy, nie znalazłam nic, ale jakież było moje zdziwienie, jak tutaj po mojej prawej <laughs> stronie Państwa lewej okazało się, że ja przecież mam groszek ozdobny. Groszek ozdobny przygotowany de facto do innej dekoracji jesiennej, ale po prostu no już trudno. Trudno, już po prostu tutaj został wykorzystany groszek jesienny, także w innej go już Państwo u mnie nie zobaczycie, ale groszek jesienny przepiękny. Po prostu po pierwsze ta jakość, która właśnie to jest ta papier, papierowa taka, ja mówię na to, ten odgłos. Yy, po drugie kolorystyka, no genialna i to właśnie ten brązik mi pięknie koresponduje tak, po pierwsze z grzybkami. Nie byłam na żadnym grzybobraniu, nie byłam. Yy, natomiast są to oczywiście grzyby sztuczne, ale nie plastikowe, tylko takie piankowe jakby, ale są naprawdę świetnej jakości. Natomiast no, wyglądają jak, wyglądają jak naturalne, naprawdę mam nadzieję, zobaczycie to Państwo na zdjęciach, bo wyglądają no tak po prostu złudnie jak naturalne grzyby. Yy, więc tak, ten kolor brązowy koresponduje mi właśnie z tymi kapeluszami grzybków. Natomiast, yy, no, co, no i co jeszcze? Kolor brą- no i z liśćmi klonu, tak? I yy, no, ja wiem, że to komuś się może wydać przekomiczne, że ja w ogóle zwracam na to uwagę, ale wiecie, że zwracam, więc również z ogonkami dyni, bo chcę Wam powiedzieć, że ja kupując w ogóle te dynie białe, szukałam specjalnie właśnie dyni, które miałam w ubiegłym roku, ta, takiej, takich samych dyniek, dlatego że one miały brązowe ogonki, bo teraz się gdzieś pokazały z jakimiś czarnymi ogonkami, nie wiem, jakby no nie dla mnie z tymi czarnymi ogonkami i tutaj wszystko mi pięknie koresponduje kolorystycznie. Czy efekt jest piękny, to już nie mnie oceniać, tylko Państwu, natomiast moje zapotrzebowanie estetyczne zostało tutaj całkowicie zaspokojone. Elementy, jakich użyłam, mili Państwo, dynki, no to wiadomą sprawą jest w roli głównej. Groszek, no to już się nam rzuca w oczy i ten kolor brązowy tutaj wydaje mi się ożywił, choć osobiście przepadam za dekoracjami takimi, wiecie, z dużą ilością zieleni.
Bez jakichś tam zbędnych dodatków kolorowych, ale jednak ten brąz tutaj mi się wydaje jak najbardziej na, na tak. Także gdybym miała tutaj jakby wybierać pomiędzy samą zielenią i białymi dyńkami, to bym a tym y, wersją kolorystyczną tą, to bym wybrała zdecydowanie tą wersję. Oprócz tego tak, oprócz liści klonu, groszku, dyniek, grzybków. Eukaliptus, taki eukaliptus, on jest taki ciepła, taka zieleń, jaśniejsza, ale ciepła. Paprotka, no paproci nie zabraknie o żadnej porze w zasadzie roku chyba, prawda? W lesie na pewno paproć, nie wiem, czy paproć każda paproć żółknie, chyba nie. Nie, nie będę się tutaj wymądrzała, bo po prostu ktoś może mnie wyśmiać i będzie miał rację. No to tutaj po prostu tradycyjnie powtórzę Państwu, którzy na przykład na tym kanale są nowymi osobami i że ja po prostu zwyczajnie nie znam się w dużej mierze na roślinach. Znam się na tym, co mi potrzeba, czyli jak sobie dobrać elementy, żeby mi pasowały wizualnie. Tak, to jest mój konik i po prostu, który mnie totalnie gubi, dlatego że ten stroik powstawał wyjątkowo długo. Byście nawet nie uwierzyli, ile czasu można się bawić z takim stroikiem, ale w moim wydaniu można. Taka podpowiedź, mili Państwo. Co jeszcze? Widzieliście, że wykonywałam to na małej deseczce. Z jednej strony była bardzo ładna, z drugiej niezbyt ładna, więc ta bardzo ładna poszła pod spód, dlatego że ta góra zostałaby całkowicie zasłonięta. Tak jak to widzicie, więc po prostu na górze tutaj nakleiłam kawałek gąbki, takiej tej pianki do roślin suchych, do roślin sztucznych i w to po prostu wmontowałam wszystkie elementy, czyli wklejałam. Natomiast, mili Państwo, jeżeli wykonacie sobie we własnym zakresie, bo ja tą, tą dynię przykleję, bo ta, ten stroik pójdzie w jakieś ręce osoby, której się spodoba, więc jeżeli ktoś ma życzenie z Państwa na stronę mojego sklepu, zapraszam oczywiście i tam ten stroik będzie. Natomiast, moi drodzy, yy, dlatego ja tutaj wkleję tą dynię. Natomiast pozostałe, yy, pozostali Państwo, którzy wykonujecie sobie ups, dekoracje we własnym zakresie, yy, zauważcie, że można takie produkty wykorzystywać sobie na zasadzie, a może na przykład za rok będę sobie chciała coś przerobić. A przyklejając cały, yy, to jest pianka, czyli to jest styropian jakimś zabezpieczony, tutaj widzę czymś, jakimś tam impregnatem, żeby się tak nie topił, ale generalnie stopimy sobie cały spód, potem odrywając od tej gąbki będzie to bardzo, bardzo ciężko się nam odrywało i nie wiadomo, jakie będą straty w dyni lub w gąbce, to tam nic, tylko w dyni. Więc ja tak jak widzicie trzy druty po prostu tutaj wbiłam. Tak się bardzo często stosuje przy różnego rodzaju takich elementach dekoracyjnych, które mają być na chwilkę. I te druciki po prostu wprowadzam i widzicie, jest to tak, jakby było przyklejone. Jak wspomniałam, już ja to przykleję. I teraz jeszcze grzybek jeden, został mi ten ładny grzybek. I po to właśnie został mi, żeby Państwu zaprezentować, jak mocowałam wszystkie dynie i grzybki. Otóż, mili Państwo, tutaj również, żeby na przykład nie trzeba było wszystkiego przyklejać do tej gąbki lub w miejscach, gdzie gąbki zabrakło, a ewidentnie tutaj widać, że to wszystko są miejscówki, gdzie tej gąbki nie ma pod nimi, bo gąbki był mały kwadracik przyklejony. Więc, moi drodzy, zobaczcie, to mam wykałaczkę, bądź może to być jakiś na przykład drucik.
Kropla kleju na takiego na przykład grzybka, tylko dobrze sobie jest wcześniej mniej więcej popatrzeć, czy ja chcę go w taki sposób gdzieś wbić, czy bokiem, czy jak, żeby to odpowiednio wbić sobie na przykład tą wykałaczkę, prawda? Yy, przyklejam tą, tą wykałaczkę albo drucik na, yy, na nią grzybka i tutaj po drugiej stronie yy, również odrobina kleju i dopiero to wprowadzamy yy, w gąbkę, więc to jest, ja bym to tak nazwała, wiecie, taka trochę przedłużka. Przedłużam sobie po prostu miejsce, przedłużam sobie możliwość gdzieś tam wklejenia tego grzybka. No i tu się właśnie odzywa moja natura, która każe mi teraz zastanawiać się pewnie z piętnaście minut, gdzie ja mam tą małą pierdółkę, przepraszam za wyrażenie, no ale taka jest prawda, wprowadzić tutaj i chyba to zrobię tutaj, ale nie wiem, nie, nie obiecuję, że na zdjęciach to będzie w tym samym miejscu, bo chyba mi się tu nie, <laughs> nie podoba. Nie przepraszam Was najmocniej, to nie jest jakieś wydziwianie albo takie sztuczne udawanie, no po prostu tak mam. Także ja po prostu z tym grzybkiem się zwyczajnie zastanowię, jak go wprowadzę później, więc wybaczcie mi tego grzybka. <clears throat> Ja tutaj troszeczkę już ogarnęłam, no bo niekomfortowo się czuję prezentując Państwu te stroiki, ich efekt, jak tutaj mi coś leży niefajnego, więc mili Państwo, no cóż, więcej na ten temat. No to jest stroik taki, jaki stworzyłam, jakby, jaki mnie się podoba w sensie jakby kolorystyki, estetyki i tak dalej. Natomiast no jest to rzecz jasna, że wielu osobom na przykład podoba się bardziej kolor pomarańczowy, takie intensywniejsze barwy, czerwony i tak dalej. Ja takie też będę wykonywała i je właśnie też Wam zaprezentuję, ale jednak no wiecie, jeżeli mam tutaj coś pokazywać tak z pełną satysfakcją tego, że wykonałam ym, coś, czego jestem pewna i mogę jakby bronić tego ewentualnie, no to, no to właśnie to jest ta moja taka estetyka kolorystyczna. A jeszcze jedna taka może uwaga, tylko groszek świetnie da się wyginać, a że ma taką tą właśnie formę, to widzicie, jak go tak powyginałam troszeczkę, zobaczcie, no to tutaj właśnie dało mi tą robotę taką, zrobiło, jakiej właśnie nie zrobiły same liście klonu, dlatego że liście klonu rozłożyły się płasko i to już stało się takie nieciekawe, niefajne. Natomiast ostatnimi czasy też nie powiem, żebym ja, słuchajcie, całe lata nie robiła pewnych rzeczy, od których się, od których się teraz wystrzegam. Robiłam. Natomiast no, ponieważ człowiek no, uczy się całe życie i szkoli się całe życie, a najlepiej jak się szkoli na włas-, jakby na własnych błędach i, i, i po prostu może nie do końca też błędach, nie zawsze, ale szkoli się mm, kierując się własnym doświadczeniem, a nie tylko nabytym skądinąd, no to wydaje mi się, że wtedy ta nauka jest najlepsza i dlatego teraz ja wykonuję takie rzeczy, które jeżeli cofniecie się o kilka lat wstecz, no to niewątpliwie one się będą prezentowały inaczej lub być może całkiem przekazuję Wam tam inne informacje. Mili Państwo, to moja dzisiejsza propozycja dla Was, taka jakby główna, ale mm, widzieliście w tytule i ja chcę Wam teraz coś zaprezentować i powiem szczerze, jestem, ja jestem jak dziecko, jak po prostu dziecko w sklepie pełnym zabawek. Ja jestem tak podekscytowana i tak się cieszę, jeżeli w ogóle robię te dekoracje, a zwłaszcza jeżeli robię takie, jakie chcę.
Więc, mili Państwo, chciałam Wam zaprezentować teraz totalnie nietypową dekorację i dlatego zapowiadałam, że będzie taki odcinek właśnie jesień na zielono. I tak jak widzicie, no tutaj jest jednak dosyć dużo zieleni, co nie jest, wydaje mi się, nie jest takie typowe dla stroików jesiennych właśnie, aczkolwiek no tutaj jest jej sporo, ale teraz zaprezentuję Wam coś, co ma dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent zieleni w sobie, na sobie. Nie jest to wianek duży, tylko wtedy, jeżeli zrobiłabym zdjęcie w takiej wersji, tak? I tutaj od razu przy okazji tego wianka pragnę Państwa po prostu jakby przestrzec. Jeżeli oglądacie w internecie, kupujecie stroiki, kupujecie, moi drodzy, yy, kupujecie jakieś wianki, takie rzeczy, zwróćcie bardzo uwagę na to, dlatego że trafiłam na jeden niesamowicie yy, po prostu zakłamujący rzeczywistość sklep internetowy. Przepiękne dekoracje, ale jak przeczytałam, ja miałam wrażenie, że ta dekoracja ma z metr. A jak przeczytałam opis, ta dekoracja miała czterdzieści pięć centymetrów, no to po prostu to byłam w szoku, jak można wprowadzać w błąd, dlatego że ludzie kupują oczami. Więc y, zwracajcie uwagę rzeczywiście, kiedy dekoracja jest rzeczywiście duża, a nie na to, jak zostało zrobione zdjęcie, dlatego że zdjęcie w takiej pozycji, jak pokazałam przed chwilą, potrafi z dwudziestocentymetrowego wianuszka naprawdę uczynić go o wiele większym wizualnie. Optyczne, złudzenie optyczne. Mili Państwo, <clears throat> tutaj by pasowało, żebym właściwie mówiła, bo jest to tak duże, rzeczywiście jest duże, tak jak widzicie, także mam świadomość tego, że gdzieś na jakichkolwiek zdjęciach nie będzie tych gabarytów widać. Ja nie wiem, czy się Państwu taka dekoracja podoba, aczkolwiek już mówię, dlaczego ona powstała, z jakim, z jaką, yy, o, kwiaty pewnie zasłaniają, jak ona powstała właściwie, w sensie, jaka była moja koncepcja. Otóż moja koncepcja była bardzo prosta. Zrobić świetny, sam zielony wianek, sto procent zieleni i po prostu dodam sobie białe dynie. Ale powiem Wam, no tutaj yy, ten wianek ma około dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów średnicy, więc jest to kawał wianka. I jak ja to, wiecie, powiesiłam u siebie na ścianie, w salonie, no to powiem szczerze, yy, no wyglądało fajnie, no fajnie wyglądało i myślę sobie, no nie sposób, a włożyłam tutaj mega dużo materiału, także jeżeli ktoś nawet spojrzy na cenę w sklepie internetowym, niech nie będzie zdziwiony, dlatego że tutaj to, że wy widzicie na przykład powiedzmy tutaj listek, yy, to nie znaczy, że pod tym listkiem nie ma pięciu warstw innych, ponieważ gdybym to inaczej yy, zastosowała, to efektu takiego by nie było. Natomiast yy, jest tutaj mega dużo zielonego materiału i pomyślałam sobie, że takiej formy wianka to ja absolutnie nie skalam tutaj po prostu takimi, no wiecie, zwykłymi, białymi, ładnymi, bo ładnymi, ale tylko dynikami, bo to nie jest wianek, który bym chciała, żeby gdzieś tam powiedzmy na, znalazł się, nie wiem, na tydzień czasu gdzieś u kogoś, czy nawet na miesiąc. To jest wianek, który można swobodnie powiesić na ścianie po prostu jak obraz. On świetnie się prezentuje na przykład gdzieś tam nad kanapą, no gdzie ewentualnie ktoś ma miejsce. I ciekawa bardzo jestem Waszej opinii tutaj, dlatego chciałam Wam go zaprezentować, trochę też zareklamować, żebyście po prostu wypowiedzieli się, czy taka forma wianka, czy ją może, można uznać za jesienną. Bo ja zastosowałam tutaj, zobaczcie, jesienne trawy sztuczne.
Ale jesienne właśnie tutaj takie kwiatuszki, które wyglądają jak naturalne. I do tego przypomniałam sobie, że właśnie mam gdzieś w domu bukiety róż, takie to jest taki popielaty beż, który idealnie kolorystycznie koresponduje z tymi dekoracjami pozostałymi. Miałam kilka bukiecików tego i właśnie te róże wykorzystałam. Też mam taką koncepcję, żeby ten wianek ewentualnie mógł trafić, trafić na nagrobek do kogoś, jako dekoracja nagrobka, dlatego że wizualnie wydaje mi się, że byłoby to też um, odpowiednie. Natomiast jeżeli chodzi o stronę praktyczną, od razu chcę powiedzieć, że przetestowałam zarówno róże, jak i te, tutaj to się takie bibułowe się wydają, te trawy, natomiast ja to namoczyłam w wodzie i położyłam na balkon, żeby po prostu wyschło. No, w takich naturalnych warunkach atmosferycznych wyschło, nic się z tym nie stało. Więc choć wydaje się, że to jest taka bibułka. Więc mili Państwo, no poddaję Waszej ocenie, no ja jestem bardzo zadowolona z niego i dlatego no zwyczajnie mówiąc wprost, bezczelnie chciałam się po prostu nim pochwalić tutaj. Mili Państwo, no cóż, pochwaliłam się wszystkim, <laughs> czym się chciałam dzisiaj pochwalić. Teraz, tak jak widzicie, kończymy o razem z Kokoskiem, dlatego że wrócił ze spaceru, no wiadomym, z, wi- z wiadomą intencją na spacerze był. Wrócił, znowu tutaj jest przytulańsko, widzicie, i także my będziemy kończyć. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas dzisiaj, zarówno mnie, jak i, jak i mojej dekoracji, którą wykonałam w Waszym, mam nadzieję, towarzystwie. Yy, autoreklama, jeżeli ktoś ma życzenie, zapraszam serdecznie do sklepu internetowego, gdzie co dwa trzy dni pojawia się kilka dekoracji. Nie jestem w stanie więcej robić, mili Państwo, także miejcie wyrozumiałość. Bardzo Was proszę, żebyście zostawiali jakieś komentarze, jakieś łapki w górę, mam nadzieję, ewentualnie w dół, one też pozycjonują ten kanał. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie, przesyłam Wam tradycyjnie milion buziaków od siebie, no i myślę, że też od Kokoska, bardzo proszę. Kokosek teraz już musi iść się umyć i napić, więc uciekamy. Pa, pa! Popatrz, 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 popatrz. No popatrz, Bubusiu.